Dziewiętnasta edycja Targów Bezpieczeństwa, Higieny Pracy i Ochrony Przeciwpożarowej w Katowicach adresowana jest do odbiorców związanych z branżą B H P, do inspektorów, specjalistów, techników, ale również do osób, dla których istotny jest jak największy, jak najwyższy poziom bezpieczeństwa pracowników. Stąd zależy nam na tym, aby nasze targi odwiedzili wszyscy, dla których bezpieczeństwo jest kwestią najważniejszą, ponieważ to człowiek jest najważniejszy, jeżeli chodzi o środowisko pracy. W tym roku na targach reprezentowanych jest ponad siedemdziesiąt podmiotów związanych z branżą B H P, którzy reprezentują zarówno firmy e, mające asortyment z zakresu ośrodków ochrony, ochron indywidualnych pracowników, jak również ochron zbiorowych. Są również firmy, które zajmują się doradztwem w zakresie procesów szkoleniowych. Na targach w Katowicach obecni są wystawcy z Polski, ale również z innych krajów europejskich. Reprezentowani są wystawcy z Belgii, Holandii, Danii, ale również nasi sąsiedzi z Niemiec, Czech, ale również z krajów azjatyckich. Tradycją targów w Katowicach jest bardzo bogaty program wydarzeń towarzyszących targom. Jest bogaty program konferencji, forów, pokazów. To wszystko jest do dyspozycji naszych zwiedzających. W tym roku odbywa się po raz dziewiętnasty w ramach targów konkurs na najlepsze produkty i usługi prezentowane przez firmy na targach.